Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy obrotowe niebo i efekt Coriolisa. Oczywiście ktoś, kto pierwszy raz przeczyta ten nagłówek, to on stwierdzi, że to jest nonsens. Przecież wszyscy wiemy, że to Ziemia się obraca i my żyjemy na zewnątrz. Często jest pokazywany jako dowód ruchu obrotowego Ziemi efekt Coriolisa. Co to jest, to wyjaśnimy sobie. A teraz przejdźmy do celów filmu. Wskazać na dowód obrotowego nieba, tym razem fotograficzny, jako drogę gwiazd. Druga sprawa, wyjaśnić problem efektu Coriolisa i wahadła Foucault. Tutaj chcę przypomnieć, że właśnie w środku Ziemi znajduje się obrotowe niebo, to ono się obraca, Ziemia jest bez ruchu. A tu mamy pory roku z tym związane, z takim obrotem nieba. To było wcześniej, ale teraz mamy efekt Coriolisa. Na czym to rzecz polega? Jeżeli tutaj, gdzie jest mój kursor, jest obserwator i ta tarcza jest nieruchoma, to kula będzie się przesuwać po prostej. Jeżeli tarcza się będzie ruszać, to kula będzie się ruszać po łuku. A więc francuski naukowiec Coriolis doszedł do wniosku, że jest jakaś siła, która powoduje to odgięcie. Czy to jest siła odśrodkowa Ziemi, wynikająca z ruchu obrotowego, to doświadczenie nie udowadnia. Starano się to udowodnić na podstawie wahadła Foucault. Co to jest za wahadło? Tu widzimy, to jest ten ciężar i ono się waha w ten sposób. I jednocześnie obraca dookoła tej osi obrotu tutaj w tym, w tym momencie. I co ciekawe, to wahadło udowadnia ruch, ale ten ruch może powodować albo obrót Ziemi, albo wszechświata. Szczegóły problemów efektu Coriolisa z punktu widzenia ruchu obrotowego Ziemi, jak i problemów właśnie z wahadłem Foucault jest w tym linku, on jest, będzie podany na końcu filmu, czyli pod filmem w opisie. Ponieważ mówiliśmy o kwestii ruchu gwiazd na nieboskłonie, No to to jest oficjalna grafika, gdzie obserwator jest na biegunie północnym i na równiku. Warunki mamy takie. Ziemia obraca się dookoła własnej osi z prędkością trzydziestu kilometrów na sekundę na równiku i sama w sobie dookoła Słońca obraca się z prędkością sto osiem tysięcy kilometrów na godzinę. No i teraz musimy zobaczyć, czy te wszystkie oficjalne wyjaśnienia pokrywają się z materiałem fotograficznym. Generalnie panuje tutaj w tych wyjaśnieniach taka zasada. Widzimy rzeczywistość, ale mówi się nie, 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 to jest zupełnie inaczej, my żyjemy na zewnątrz Ziemi. Tutaj, w przykładzie masywu Kaniegu widzianego z dwustu sześćdziesięciu trzech kilometrów, jak omawiałem to na poprzednich filmach, to powiedziano w ten sposób, że to jest miraż, a miraż to tak wygląda. Tutaj widzimy na tym zdjęciu ten statek. A więc, czyli tutaj będzie ta sama zasada. Widzimy rzeczywistość, ale nam się tłumaczy, nie, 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 my żyjemy na zewnątrz Ziemi. Przejdźmy do rzeczywistości. Widzimy drogę gwiazd. Widzimy tutaj mniejszą prędkość obrotową, a tutaj o wiele większą. Co to jest? To jest dowód na obrót nieba. Właśnie różnice w tych prędkościach obrotowych. To jest obrotowa tarcza. Taki, taka jest fotografia. Mamy to samo, obrotowa tarcza dookoła bieguna. A widzimy to dlaczego? Widzimy właśnie po prędkościach gwiazd po zewnętrznej i tutaj bliżej bieguna. Mamy jeszcze raz takie zdjęcie. I jeszcze raz. Tutaj też to dość spektakularnie wygląda. Co powiem tutaj ciekawego? Dzięki czemu my to widzimy właśnie tak, jako obrotowe niebo? Dzięki temu, że gwiazdy mamy sto kilometrów nad Ziemią widoczne na linii Karmana. Co to jest linia Karmana? To jest szkło nieba. To jest specyficzne szkło, to nie mylić ze szkłem okiennym. Będzie na ten temat film. I tu chcę powiedzieć, że ponieważ te gwiazdy znajdują się na stu kilometrach, na wyświetlone są na linii Karmana szklanej, to jest swoisty ekran, to dlatego my możemy widzieć obrotowe niebo. I w ten sposób możemy bardzo dobrze wyłapać te wszystkie elementy tego obrotowego nieba.
I przejdźmy dalej. Mamy tutaj kolejny dowód właśnie, jak gwiazdy wędrują dookoła biegunów. To mamy co? Obrotową tarczę. Ale masz, mamy jeszcze inny element tego obrotowego nieba, tak zwana linia rozgraniczająca dwie półkule obrotowego nieba. Tutaj chcę przypomnieć, że ten wariant, który tutaj jest po lewej stronie, nie istnieje na oficjalnej grafice. Tu musiałaby być ekstra jeszcze zrobiona jedna, ale jej nie ma. Ale co chcę powiedzieć? Tu mniej więcej, tak jak kursor pokazuje, mamy taką równą linię gwiazd. Te tory są jakby równe. Otóż okazuje się, że to jest ta linia rozgraniczająca biegnąca od horyzontu do horyzontu i ona jest łukiem w postaci, no, łukiem podobnym do tęczy, o, bym tak powiedział. I mamy tutaj już inny kąt tego łuku, ponieważ jest najprawdopodobniej inna pora roku albo inna szerokość geograficzna obserwatora, który robi to zdjęcie. Ale widzimy, jakie jest prędkości gwiazd tego obrotowego nieba. Tutaj są malejące i tutaj też malejące. Tu mamy to samo zdjęcie, raczej podobne. Też mamy właśnie efekt tej linii rozgraniczającej w zależności od szerokości graficznej i pory roku. I widzimy tutaj tak samo. Mamy linię rozgraniczającą zupełnie pod innym kątem. Tu mamy też kolejną. Jeszcze jedną. Widzimy, jak to pięknie wygląda. Jak widzimy tak tą krawędź tego obrotowego nieba, tą linię rozgraniczającą, jakbyśmy widzieli obrotową kulę. A ta kula znajduje się sto kilometrów nad naszymi głowami, a i nazywa się linią Karmana, a w Biblii nazywa się firmamentem. Oczywiście yy, tutaj chcę powiedzieć, że yy, tak zwanego oficjalnie szklanego nieba, yy, szklanej linii Karmana oficjalnie nie ma. Ale to sobie szczegóły wyjaśnię w oddzielnym filmie. Tutaj chcę powiedzieć taką jedną rzecz, że na równiku mamy linię prostą. Prostopadle do horyzontu. To jest ta linia rozgraniczająca. Ona jest prostopadła do horyzontu na równiku, bo to zdjęcie jest właśnie z równika. I mamy jeden biegun po lewej stronie, drugi po prawej. Piękne zdjęcie obrotowej sfery nieba. I co ciekawe, gdybyśmy chcieli, gdybyśmy żyli na zewnątrz Ziemi, to musielibyśmy sobie wyobrazić, jakby ta niebo wyglądało w takiej wersji na naszych szerokościach geograficznych. To byłoby takie same jak na równiku.
Ale tak nie jest na tych szerokościach geograficznych. Mamy linię rozgraniczającą biegnącą po łuku. Coś a la tęcza. Teraz zobaczymy na jedną rzecz, gdzie ludzie, którzy żyją, znaczy ludzie, którzy uważają, że żyjemy na zewnątrz Ziemi, robią bardzo praktyczne rzeczy, które odzwierciedlają rzeczywistość. To jest obrotowa mapa nieba. To jest globus obrotowy, ale nieba, nie Ziemi. Bardzo praktyczna rzecz, odzwierciedlająca rzeczywistość. Ale oczywiście będą wmawiać tym, na podstawie tego globusa, że my żyjemy na zewnątrz Ziemi. Mamy tutaj pytanie takie, czy ktoś na Henochu. Zaraz o nim powiem na końcu filmu. Proszę bardzo, znów. Obrotowa mapa nieba dla miłośników astronomii. No proszę bardzo. Mamy rzeczywistość, ale mówi się na odwrót. To jest z drugiej połowy dziewiętnastego model wszechświata, realny może, to jest rzeczywistość. Obrotowe niebo i tak wygląda Ziemia, która się znajduje w środku Ziemi. Teraz przejdźmy do wniosków. Efekt Coriolisa i wahadło Foucaulta nie jest jednoznacznym dowodem na obrót Ziemi. Zdjęcia ruchu gwiazd na różnych szerokościach są dowodem obrotowego nieba i tym samym potwierdza dowody, że żyjemy wewnątrz Ziemi. Ciekawostka, heliocentryzm jest teorią. Kiedyś nam się wmawiało zawsze, że jest pewnikiem i tak się, i tak się nas wychowywuje do dzisiaj, ale jest to teoria, tylko i wyłącznie. Teraz przejdziemy trochę do Biblii. W Księdze Henocha mamy taki zwrot. Wiatry, które obracają niebem. Przecież niebo jest nieskończone. Ale już mamy tu wzmiankę, że niebo jest obrotowe. Ta księga Henocha występuje w kanonie Kościoła Koptyjskiego. Linki do tej księgi będą pod filmem w opisie. Teraz przejdziemy jeszcze trochę do Biblii, do jednego wersetu odnośnie nieba. To jest Księga Hioba dwadzieścia dwa czternaście, Biblia Gdańska. Obłoki są skrytością Jego, iż nie widzi, a po okręgu niebieskim, zwróćmy uwagę, a po okręgu niebieskim przechadza się. Czyli mamy już tutaj kształt nieba, to jest okrąg, a więc nie jakaś nieskończoność. I możemy tu zadać pytanie, jak to niebo jest okręgiem? Przecież jest nieskończone i jest stałe. A więc widzimy, że w świetle dowodów niebo jest obrotowe i znajdujemy się wewnątrz Ziemi. A więc dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.